Wystawa Silesius miała miejsce w Parlamencie Europejskim.
Silesius po naszemu Ślązok.
Przybyło na nią wielu znakomitych gości, w tym europosłowie z Polski oraz z całej Europy.
Taką siłą Śląska jest to, że Śląsk jest otwarty. Żeby zostać Ślązakiem, trzeba po prostu chcieć i można to zrobić w każdej chwili.
Na wystawie można było zapoznać się z sylwetkami znanych Ślązaków.
To bardzo dobra wystawa merytorycznie i, i, i ona pokazuje ludzi. Ludzi, którzy działali na Śląsku, urodzili się na Śląsku, byli Ślązakami, stąd nazwa Silesius, Ślązok.
To wystawa pokazująca nas poprzez pryzmat postaci historycznych, które przez dziesięć wieków historii działały, żyły, pracowały dla dobra Śląska, ale również całego naszego kontynentu. Często mamy zapytania, dlaczego te osoby, a nie inne pokazane są, dlaczego jeszcze kogoś nie ma. Ale o to chodziło. Chodziło o to, aby nas wszystkich pobudzić do poszperania w naszej, do poszperania w naszej historii i do inspirowania się nią.
Zastosowaliśmy taki klucz, że będą to postaci, które przeciętnemu Europejczykowi z czymkolwiek się kojarzą, a nie wiedzą, że ta postać pochodzi właśnie z Górnego Śląska.
Bogactwem Śląska jest jego wielokulturowość. Autentycznie ta wystawa wzbudziła zainteresowanie. Widziałem tutaj wielu kolegów z Niemiec, z Czech. Być może oni również przypomnieli sobie, że u siebie w kraju mają kawałek Śląska, śląskiej historii. Jestem szczęśliwy, że udało się ten wieczór zaczarować tak po naszemu, po śląsku i przenieść tych wszystkich gości na chwilę właśnie do nas.
Dzięki takim wydarzeniom świadomość tego, czym był i czym jest Śląsk, będzie propagowana w całej Europie.
Wierzę, że to doświadczenie zachęci Państwa do odwiedzenia tego regionu.